Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat tunelu pod Wolą, czyli tunelu kolejowym, który będzie realizowany w Warszawie. Będzie to najdłuższy tunel kolejowy w Polsce. Powstanie w ramach projektu CPK i realizacji kolei dużych prędkości na trasie Warszawa-CPK Łódź. Tunel pod Wolą, a właściwie pod Odolanami, będzie jednym z najdroższych elementów w ramach kolei dla CPK. Tunel i nowa linia kolejowa pozwoli na przejazd pociągów na linii Warszawa Zachodnia CPK w około 16-18 minut, czyli czas, w którym obecnie ciężko jest dojechać z centrum Warszawy na Okęcie. Jeżeli udałoby się osiągnąć taki czas przejazdu, to byłoby to mocno zadowalające. Jak wygląda projekt tunelu pod Warszawą i jaki jest harmonogram prac? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu raportwarszawski.pl pod tytułem Tunel CPK pod Wolą. Przetarg w tym roku. Co wiemy o inwestycji? Autorstwa pana Piotra Wróblewskiego. Oraz artykuł na portalu muratorplus.pl pod tytułem Najdłuższy tunel w Polsce wydrążą pod Warszawą. Zacznie się w Warszawie Zachodniej. Jest data przetargu. Autorstwa pani Anny Dziedzic. Inwestycja CPK jest najbardziej medialną i wydaje się, że najważniejszą inwestycją, jaka jest obecnie realizowana w naszym kraju. Kluczowym projektem w ramach CPK jest rozwój szybkiej kolei. Ważne jest to dlatego, aby zapewnić komfortowy i szybki dojazd do przyszłego wielkiego lotniska w Baranowie. Tunel pod Warszawą będzie elementem infrastruktury kolejowej, który może okazać się najbardziej kluczowy, ponieważ zapewni dojazd z Warszawy do CPK w mniej niż 20 minut. Przejdźmy teraz do najnowszych informacji na temat tunelu pod Wolą, a następnie zapoznam Państwa z większą liczbą szczegółów związanych z tym projektem. Jak informuje portal raportwarszawski.pl, ze stacji Warszawa Zachodnia do CPK mamy dotrzeć pociągiem w 16-18 minut. To zapowiedź, której realizacja jest niezwykle kosztowna. Przygotowania zaczęły się już podczas remontu Warszawy Zachodniej. Za nią w kierunku Łodzi stworzono głęboki wykop, który prowadzić ma do planowanego najdłuższego tunelu kolejowego w Polsce. Początkowo tunel miał powstać do 2035 roku, ale po zmianie władzy wiceminister Piotr Malepszak, dawniej będący w zarządzie CPK, postanowił przyspieszyć inwestycję. Obecnie według nowego harmonogramu ma być ona gotowa do 2032 roku. Jak informuje portal raportwarszawski.pl, W wieloletnim programie budowy CPK, który przyjęto pod koniec ubiegłego roku, informowano o przyspieszeniu budowy wylotówki dla kolei dużych prędkości w stronę Łodzi i nowego lotniska. Za projekt odpowiada konsorcjum Metroprojekt i Sud Architekt Polska. Jak zapowiada biuro prasowe CPK, tunel zacznie się po zachodniej stronie Alei Prymasa Tysiąclecia i zostanie połączony z modernizowaną przez PKP PLK infrastrukturą stacji Warszawa Zachodnia. W ramach kończącej się aktualnie przebudowy stacji przewidziano dwa tory dla szybkiej linii CPK. Szczegółowe opisy tunelu pod Warszawą można znaleźć na portalu raportwarszawski.pl. Jak czytamy, sam tunel będzie dwunawowy. To de facto dwa tunele po jednym torze każdy. Jego szacowana długość to 9,5 km, co oznacza, że będzie najdłuższą tego typu inwestycją w Polsce. W zależności od konkretnego miejsca znajdzie się na głębokości od 10 do 35 metrów. Dla porównania, najniżej położona stacja metra, czyli Nowy Świat Uniwersytet, znajduje się 23 metry pod ziemią. Tunel będzie przebiegał przez Wolę, a w zasadzie Odolany. W okolicach stacji Warszawa Główna, Towarowa, następnie przez Włochy, ulicą Dźwigową i Aleją 4 czerwca 1989 roku. Potem tunel przetnie Ursus przez ulicę Gierdziejowskiego w okolicach stacji Warszawa Gołąbki. Następnie przejdzie równolegle do torów linii kolejowej nr 3 i na terenie gminy Ożarów Mazowiecki w okolicach ulicy Topolowej w Konotopie linia wyjdzie na powierzchnię. Co ciekawe, sama linia numer 85 od momentu wyjścia na powierzchnię będzie ogrodzona. Kursować nią będą wyłącznie pociągi dużych prędkości z maksymalną prędkością 350 km na godzinę. To prędkość projektowana, ponieważ obecne przepisy pozwalają na maks 250 km na godzinę. Jak mówił Krzysztof Strzałkowski, burmistrz Woli, którego wypowiedź czytamy na portalu raportwarszawski.pl. Kolej dużych prędkości na terenie Odolan była planowana, ale zmieniono logikę podejścia do tego przedsięwzięcia. Kolejarze zaczęli z nami rozmawiać. Poprzednio o wszystkim dowiadywaliśmy się z materiałów, które otrzymywaliśmy w ramach często nieoficjalnych spotkań. Jak dopowiada burmistrz Woli, z tego co wiem, infrastruktura ta nie będzie prowadzona pod istniejącymi budynkami. Jak czytamy w źródle, pierwszy odcinek linii kolei dużych prędkości z Warszawy przez CPK do Łodzi będzie miał długość 140 km.
Spółka Centralny Port Komunikacyjny pokazała wizualizację kluczowych elementów planowanej infrastruktury, takich jak wiadukty, baza utrzymania, przebieg linii kolejowej w terenie oraz budynki obsługi tunelu. Wszystkie obiekty zostały zaprojektowane w taki sposób, aby harmonijnie wpisać się w otaczający krajobraz, podkreśliła spółka w komunikacie. Na temat infrastruktury towarzyszącej, która pokazana jest na wizualizacjach, możemy przeczytać na portalu polsatnews.pl. Według CPK budynek obsługi tunelu będzie miał elewację wykonaną z płyt włókno-cementowych w odcieniach szarości z pionowymi pasami roślinności pnącej, a system stalowych trejaży ma wspierać lokalny mikroklimat i bioróżnorodność. Dzięki zielonym ścianom budynek ma wtopić się w otaczającą przestrzeń, podobnie jak jego otoczenie, ciągi komunikacyjne, miejsca parkingowe oraz trawniki i nasadzenia. Parkingi mają być otoczone wysokimi trawami, a budynki zaprojektowane w prostych formach dostaną połacie roślin pnących na elewacjach. Warto dodać, że według aktualnych planów z Warszawy Centralnej do CPK dojedziemy w 20 minut, a do Łodzi w około 40 minut. Środki na budowę rząd chce pozyskać z obligacji i dofinansowania Unii Europejskiej. Według szacunków pociągi linii Y będą mogły na niektórych odcinkach rozpędzać się nawet do 350 km na godzinę. Tunel pod Odolanami na pewno będzie ogromnym projektem z uwagi na długość tunelu. Tunel pod Odolanami na pewno będzie ogromnym projektem z uwagi na długość tunelu. Z opisu trasy tunelu wynika, że będzie on drążony w dużej mierze pod terenami mało lub w ogóle niezamieszkałymi, a na pewno nie na tyle, aby to miało utrudnić realizację inwestycji. Według założeń tunel pod Odolanami ma być gotowy do 2032 roku. Będzie częścią linii Warszawa-CPK Łódź. Warto dodać, że na inwestycje kolejowe w ramach CPK rząd przeznaczy ponad 76,8 miliarda złotych, w tym na budowę linii, która połączy Warszawę z lotniskiem CPK, Łodzią, a dalej rozwidlając się w Sieradzu z Wrocławiem i Poznaniem. Środki będą pochodzić z emisji obligacji i dofinansowania Unii Europejskiej. Program zakłada, że do końca 2032 roku zostanie uruchomiona pierwsza linia kolei dużych prędkości z Warszawy do Łodzi wraz ze stacją kolejową CPK zintegrowaną z terminalem lotniska. Jestem ciekawy, co Wy uważacie na temat tunelu kolejowego pod Warszawą. Będzie to najdłuższy tego typu tunel w Polsce i na pewno przejazd nim będzie sprawiał ogromne wrażenie. Czekam na Waszą opinię w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Zachęcam również do obejrzenia filmu na temat odbudowy Pałacu Saskiego. Link umieszczę w opisie. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.